Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, cześć. Witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nie dość, że CEED w wersji kombi, to jeszcze w wersji plug-in. Zapraszam na krótki film. Kia CEED kombi, wersja plug-in, czyli do 57 km zasięgu na baterii, na silniku elektrycznym. Czas ładowania z gniazdka około 3 godzin. Wersja wyposażenia XL z pakietem bezpieczeństwa. Cena prezentowanego egzemplarza 154 990 zł brutto. Kolor, który tutaj widzimy, to jest Dark Penta Metal. Praktycznie topowa konfiguracja tego samochodu. Felga 17 cali. W wersji plug-in mamy inny grill. Ten grill tak wygląda. Pełne LEDowe reflektory, czujniki parkowania przód-tył. Tutaj mamy gniazdo ładowania. Typ drugi. Zajrzyjmy do środka. Miękko, pełna elektryka, składanie lusterek. Pakiet bezpieczeństwa, czyli m.in. czujnik martwego pola. Wersja XL. Pełna skórzana tapicerka i elektryczna regulacja tegoż fotela. Przód, tył i regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Dużo przycisków. Regulacja jasności, wysokości świateł, regulacja jasności zegarów wyświetlaczy, asystent pasa ruchu, czujnik martwego pola, zaprogramowane ładowanie, czyli tu chodzi o, to jest stricte w wersji plug-in, czyli chodzi o to, że możemy sobie ustawić, w których godzinach samochód ma się ładować, jeżeli ktoś ma niższą na przykład taryfę nocną. Wyłączenie systemów kontroli trakcji, otwarcie wlewu paliwa to też wersja plug-in.
I elektryczna klapa bagażnika. Bo na tym kanale jeszcze wersji kombi z elektryką klapy bagażnika nie nagrywałem, nie pokazywałem Wam. Przycisk musimy trzymać do czasu zamknięcia klapy. Światła tak samo, mamy światła przeciwmgielne, przednie. Odbieranie, odrzucanie połączeń, jeden przycisk funkcyjny, asystent pasa ruchu, drugi poziom, aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, cyfrowe zegary, duży wyświetlacz z kamerą, z dostępem do internetu, automatyczna klimatyzacja. W wersji plug-in możemy sobie ustawić driver only, czyli mamy nawiew tylko dla kierowcy, albo jest jedno i drugie. Wentylowany fotel, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel pasażera i wentylowany fotel pasażera. EV PHEV, czyli przełączanie między trybami jazdy, tryb automatyczny, tryb hybrydowy i tryb elektryczny, czyli wymuszenie jazdy na prądzie. Tryb automatyczny, samochód sam decyduje zależnie od prędkości, od obciążenia, czy jedzie na prądzie, czy jedzie na silniku spalinowym. I tryb hybrydowy, wymuszenie jazdy na silniku spalinowym, czyli ten tryb sobie włączamy, jak jedziemy na przykład w trasę. Sport, wiadomo, grafika zegarów i inna charakterystyka pracy. On też w trybie sport, nasz PHEV jest w stanie się naładować, odzyskać energię. Włączenie, wyłączenie czujników, włączenie kamery. Elektryczny, ręczny, auto hold. Podłokietnik jest przesuwany ze schowkiem. Zajrzyjmy do tyłu. Fotel elektryczny z dwiema pamięciami. Tapicerka pełna skórzana. Podłokietnik, kanapa dzielona 40, 20, 40 z tunelem środkowym tutaj.
Nawiew dla pasażerów tylniego rzędu. Gniazdo ładowania urządzeń przenośnych. Dwie siatki i sofiksy pod zaślepką. Elektryczna klapa bagażnika. Tak wygląda bagażnik w wersji plug-in. I 437 litrów pojemności przestrzeni bagażowej. Trochę mniej niż w wersji kombi, natomiast wynika to z tego, że tu jest schowek jak w wersji kombi. Tu jest już znacznie płyciej, a tam dalej jest akumulator trakcyjny.
Nie, zupełnie nie. Wszystko jakościowe.
Ta różnica wynika z braku tych schowków.
Niezależnie od kanału,
A tu jest akumulator 12 V.
nawet mam wrażenie, przekonany, że nagrany wcześniej kanał na pewno był nagrany w lepszej jakości, teraz ten kanał też jest gorszy. Ale z kolei wiesz, jak na telewizorze włączę jutro na przykład, no to jakość jest dobra, czyli to jakby nie wynika z
Felga 17.
I też tam jakby wchodziłem w aktualizację oprogramowania czy coś takiego i jakby było
Ładna. Boczki drzwi z tyłu.
w komputerze była telewizja i to się zaczynało jakby mówiło, tak w cudzysłowie, no to później zmieniło
Tu również otwieranie, zamykanie. Deska taka sama jak w każdym samochodzie, no z tą różnicą, że w pluginie tutaj mamy kontrolkę ładowania. Dodatkowo fotel pasażera, raczej jego tapicerka, pełna skórzana, regulacja wysokości fotela i regulacja elektryczna podparcia odcinka lędźwiowego. Odpalmy jeszcze światła pozycyjne.
Kia CEED Kombi, wersja plug-in, czyli zespół napędowy 1.6, benzyna wolnossąca plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma 141 koni. Do tego wszystkiego automat dwusprzęgłowy sześciobiegowy, czyli 6 DCT. Zasięg na prądzie do 57 km. Cena prezentowanego egzemplarza 154 990 zł brutto. Ładne. A z tym kolorem ten grill też pasuje idealnie. Możemy jeszcze włączyć awaryjne. Pokażmy, jak one świecą. Bo one niestety w wersji kombi nie są pływające, ale jest w pełni LEDowe. W pełni LEDowa jest ta lampa. LED i 3 LEDy. Fotel z pamięcią podsunął się. Gotowy do rozpoczęcia jazdy. Samochód odpalony, ale silnik spalinowy wcale się nie włączył. Zasięg 51 km. Tryb pracy na biegu jałowym. Tutaj mamy przepływ energii. I EV po prawej stronie świadczy o tym, że jesteśmy w tej chwili w napędzie elektrycznym.
To było na tyle, jeśli chodzi o CEED'a Kombi w wersji plug-in. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie, jeśli film był dla Was przydatny, odpowiedział na Wasze pytanie, pokazałem coś, co chcieliście zobaczyć. Prośba o komentarze, łapki w górę, subskrypcję. Dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmie. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Silnik spalinowy, silnik elektryczny, dwa układy chłodzenia i płyn do spryskiwaczy.
Kia, movement that inspires.